Projekt wodorozcieńczalny w Kupsie istnieje od 2014 roku.
Lakiery wodorozcieńczalne śmiało zastępują lakiery rozpuszczalnikowe względem jakości, wytrzymałości oraz łatwości aplikacji.
Nasze produkty są dobierane pod kątem indywidualnych potrzeb klienta. Opracowujemy produkt i wszystkie kolejne etapy są przeprowadzane u nas.
Jesteśmy tutaj w Polsce firmą, która jest wystarczająco duża, żeby konkurować z każdym, a jesteśmy jednocześnie wystarczająco mali, żeby być elastyczni.
Kontrola jakości przebiega według określonych standardów i ona gwarantuje to, że produkt jest powtarzalny, czyli zawsze najwyższej jakości.
Dział techniczny uczestniczy w większości prób technologicznych u nowego klienta, przez co możemy na miejscu kontrolować cały proces technologiczny.
Dajemy wiedzę i doświadczenie, które pozwalają klientowi wprowadzać nowe pomysły. Klient mówi, czego potrzebuje, my jesteśmy zawsze gotowi sprostać jego oczekiwaniom.
Coś tam się zająknąłem.
Mówiłem ci, że ma być spontan. Zabrałem mu.
Pan Wojtek wymyśla cały świat.
To ta próba była.